Chroni pomidory przed chorobami grzybowymi i bakteryjnymi. Jest stosowane na pomidory głównie jako środek dezynfekujący. Jej właściwości pomagają niszczyć patogeny na powierzchni rośliny, co może zapobiegać infekcjom. Dodatkowo może poprawić napowietrzenie gleby, co korzystnie wpływa na korzenie rośliny. Wystarczy, że poświęcisz parę minut, a nie uwierzysz w efekty. Zwykle rozcieńcza się ją z wodą w proporcji 1 do 10, czyli jedna część wody utlenionej 3% na 10 części wody. 100 ml wody utlenionej wystarcza na litr zwykłej wody. Woda utleniona nie tylko zwalcza grzyby i bakterie, ale też pomaga roślinom rosnąć lepiej i dawać więcej owoców. Wymieszaj dobrze roztwór i spryskaj liście pomidorów. Zrób to najlepiej rano albo późnym popołudniem, żeby uniknąć mocnego słońca. Regularne stosowanie co 2 tygodnie sprawi, że pomidory będą zdrowe przez cały sezon. To ekologiczne i bezpieczne rozwiązanie w stosunku do roślin, jak i środowiska.